Oto powody, dla których dobrze, że Jann nie będzie reprezentował Polski na konkursie Eurowizji 2023. Po pierwsze, Jann jest Belzebubem. Ja sobie w niedzielę chciałem z rodziną zobaczyć Eurowizję, a tam patrzę, jakiś koleś lata, robi jakieś okultystyczne, satanistyczne obrzędy. Przecież no to była transmisja z czarnej mszy. Ja się bałem, że on tam zaraz kota wyciągnie i go w ofierze złoży. Ja nie wiem, czy tam TVP to jest od Telewizja Polska, czy od TV Pentagram. Po drugie, Jann nie reprezentuje prawdziwego polskiego mężczyzny. No jaki polski mężczyzna ma dłuższe włosy? No skandal! Jaki polski mężczyzna chodzi z widocznym pępkiem? No po prostu dewiacja! Jaki polski mężczyzna tak się wygibuje na prawo, lewo, wygibasy robi dziwne? No to jest po prostu niedopuszczalne. Poza tym Jann nie reprezentuje w swoim wyglądzie typowego patriotycznego zachowania. No proszę tutaj zobaczyć idealne zdjęcie, porównanie. Jaki to jest krawat? No z kaczkami. Jaki był prezydent? Kwa, kwa, Kwaśniewski. Jaki był premier? Kaczor Donald Tusk. Jakiego teraz mamy prezesa? Kaczyńskiego. I to ma być. A ten co? Na czarno ubrany, jakby jakaś żałoba była. Po trzecie, tu jest Polska, a Jann najwidoczniej tego nie potrafi uszanować. Śpiewa w obcych nam językach, w jakichś, prawda, zaborców, najeźdźców po angielsku. A poza tym, jakich gladiatorów my w Polsce mieliśmy? Husarze, pionierzy, ułani, oczywiście jacyś zapaśnicy. Ale gladiatorów tu nigdy nie było. Po czwarte, kryzys, inflację mamy i polskie miasta ciężko miałyby się dogadać, które z nich będzie organizatorem Eurowizji 2024 i po co nam to wszystko? Kto pieniądze na organizację tego wszystkiego da? Z zagranicy by tu przyjeżdżali, korki by były, śmieci by na ulicach, my tu żadnej Eurowizji nie potrzebujemy. I po piąte, argument ostateczny, po którym już nie ma żadnej dyskusji, po prostu będziecie zgniecieni, zaorani. Edyta Górniak. No chyba ma 4000 lat, tak? Powiedziała, że jest aniołem, strażnikiem, dba o Polskę, chroni ją przed różnego rodzaju potworami, demonami, belzebubami, robotami i ludźmi bez duszy. I ona chyba wie najlepiej, co jest dla nas dobre, tak? Powiedziała, że Jann nie, no to Jann nie, nie ma dyskusji.